Siemano, z tej strony Zorro, a dzisiaj ze mną jest y, gość, człowiek, y, człowiek, który jest y, normalnie nieogarnięty w Skywarsach, ale wczoraj wygrał dwie ręki, jest kozaczkiem.
Obito!
Także przywitaj się,
E, siemanko, z tej strony Obito.
drogi... No...
Witam. I wylałem już wodę. Lol, co się dzieje?
Ej, i mam dobrą wiadomość dla wszystkich, że mam już Windows siedem i się wszystko normalnie nagrywa bez jakichś tam dziwnych sposobów. Także jest dobrze. Kurde, Jezu. Ale ja też żadnych teksturpaków nie mam i to mnie trochę tak drażni.
Czemu sobie nie zrobisz?
Nie chcę, Bremu bym ją zrobił, ale Fitful jest lepszy. Gdzie jesteś? Idę na twoją wyspę jak coś, dobra?
No, tylko uważaj. Myślę, że będziemy się kierować chyba na, na środek, ale to może być trudne, ponieważ masz jakiś łuk?
<laughs> Oj, ja żebym miał łuk. O fuck, logowało mnie.
Wow, co mnie... Fuck, zapaliłem się.
Fuck, wylewaj wodę, please, please, please. Ja jestem tu koło ciebie, spokojnie, już jestem, już jestem na wyspie.
Widzę, widzę.
Teraz jakiś gościu może do nas przyjść, ale... Dobra, co tu masz w skrzynce?
Dobra.
E, nie wszystko zabrałeś.
Już nic nie ma.
Mam sześć śnieżek.
Um, kierujemy się na środek, czy jak?
Cho po skrzynkę, bo to jest sk- blisko skrzynka.
No.
Czekaj, bo mnie zacięło. Dobra, mogę iść.
No mnie też.
Yy, tu jest skrzynka.
Ja tylko zbiorę sobie to drewienko może.
Ja po tą skrzynkę jako tak... O fuck! Fuck!
Co?
Strzelają, strzelają.
No widzę właśnie.
Kurde, ażem dostał. Patrz w ramię, perfidnie w ramię.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
No tam.
Boże, gdzie, gdzie on strzela?
Ja sobie zbiorę parę tych wełny i tak dalej.
On z boku jest, taki kozak.
No, z boku. Jest z bokiem.
<laughs> Z boku jest z bokiem. Lol. Poprzedni odcinek myślę, że był fajny z Obito, ten też będzie spoko, bo Obito to jest mój właściwie ulubiony youtuber, z którym kręcę, bo on zawsze mu odbija banie, odbija mu banie na odcinku, jest śmieszne. Siejemy nasiona.
Bo, bo, bo mi się nudzi i tak robię.
Zrobię żarcie. Gdzie jest crafting? What? What, what?
A, i jest jeszcze jedna nowina.
What, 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 what?
Dzisiaj nie jem. Dzisiaj już nie jem wafelków.
Dzisiaj nie jesz wafelków. Ło. Postęp.
O nie, strzelają we mnie.
Krycie. O fuck, Hitler.
Ej, fuck. Ej, patrz, postrzelili mnie w głowę.
O Jezu, Jezu, ej, ej, ci postrzelili w kolano. Chcesz chlebek? Masz.
Ja mam chlebek.
Rzuciłem, rzuciłem ci.
Nie, nie mam chlebka. Daj mi chlebka.
No to masz chleba. Zrobię chleba.
Ale on strzela down. O fuck, strzela tam. Widziałem. O, jakiś gościu, fuck! A!
Gdzie?
Tu, Turek, Turek.
Wiem się. Aaaa! I zginąłem.
O fuck, też zginąłem. <laughs> Nie no, jaka ciota. Okej, druga próba, e, tamta się nie udała. I gdzie ty jesteś, Obito?
Ja jestem...
Widzę cię, widzę cię. Hema.
Gdzie?
Tam daleko, ja cię widzę, na odcinku mnie zobaczysz potem.
A, widzę, no widzę, widzę.
No to siema.
Czy to jest Vertez?
O, mam mieczyk.
Gościu ma takiego samego skina jak Vertez.
Ostrość, mam miecz ostrość jeden.
Ja też.
Forever. Forever young.
Gość... Gościu ma takiego samego skina jak Vertez.
A ty tak dziwnie powiedziałeś, gościa ma takiego samego skina jak Vertos. Tak dla mnie...
Lol, strze- już we mnie strzelają!
Już zginąłeś.
Co?
Nie no. Fuck, ja też zginę zaraz. Jestem jeszcze gorszą ciotą.
Facepalm.
Jestem gorszy... O fuck, jestem gorszą ciotą od ciebie.
Dzięki, wiesz?
No proszę. Mam cztery strzały, nie wiem na co mi to.
No trzy hity mi wziął, no.
No bo... Trzeba uważać na Skywars, jak, jak tu grałem.
Ta, ta arena była jakaś taka dziwna, taka mała.
O fuck! Jezus!
Ta arena była taka...
Ja zaraz idę na blicy. Odcinek Skywars z blitzami. Jezu, ten gościu do mnie strzela. Ja stąd nie mogę wyjść, bo... Bo dednę. Czekaj, ten gościu też do mnie strzela, to ja się przy okazji tu zagryję.
Aha, jeszcze jedna y, sprawa.
Roman został zabity.
Y, nagrywamy to o, tu, o godzinie dwunastej, gdzie ja o tej godzinie w wakacje nigdy nie nagrywam, bo zwyczajnie albo śpię, albo wstaję.
Nie no, jak ty to powiedział. Mam trzydzieści F P S-ów, słabo. Ale nie mam najlepszego kompa. Javelina mi nie zrobisz. Jesteś ciotą. Nie zrobisz Javelina, haha. Siema. Ła, haha. Patrz, ciota, ciota, ciota. Ginę, giniesz, giniesz. Patrz. Fuck. Zabiłem jednego gościa. Nie no, zabił mnie jaka ciota jest ze mnie, no.
No to gdzie?
Hona blicy. <laughs>
<laughs> Nie.
No hona blicy. Nie no dobra, widzimy się na ręce. Już trzecia próba. Mam nadzieję, że to się uda, tak już będzie pozytywniejsza niż tamta. Tamta była już trochę lepsza od pierwszej. Ja widzę cię, siema.
No siemka. Ej, to jest samo, co byliśmy przed niedawno, tą pierwszą.
No, cię nas Turek zabił. <laughs>
No.
To Turek K M M D R. <laughs> Prawdziwy, delikatny jest. Jezu, kilof diamentowy ma, ma obrażeń tyle.
O! Ale... Ale ścinka, masakra.
Twoje lagi. Ja nie mam już lagów, bo nie mam już X P.
Ja nie mam X P.
Ty masz osiem.
Tak.
Ty masz...
Kurde.
Ty masz Windows osiem.
Ja mam, ja mam Windowsa.
Ja mam, ja mam też Windowsa, ja mam Windowsa siedem. To się tak mówi, Windows siedem. To się nie mówi Windows siedem, po polsku się mówi Windows siedem, to jest ogólnie Windows siedem.
What the fuck? Co się dzieje?
Idę do ciebie.
Ej, na tych Skywarsach czasami są takie lagi. Nie, nie, nie tylko ja je mam.
No bo masz najsłabszego neta na Skywarsach, co się dziwić.
No i już. Czemu mam dwa łuki te? Uuu.
To daj mi jeden, to ja będę ściągał z łuku i idę do ciebie.
Nie, nie mam, nie mam dwa łuki, tylko mam ten.
Kinga gra. Kinga gra tutaj.
To co?
Kinga A A A. Kinga. Witaj Kinga, pozdrawiamy. Obito i ja. Serdecznie. Ale nie pozdrawiamy Kingę w Minecrafcie, no w sumie też możemy pozdrowić, czemu nie?
A czemu? A czemu? Czemu?
Pozdrawiamy w Minecrafcie i pozdrawiamy tak w świecie realnym. Serdeczne pozdrowienia.
Ej, czekaj.
Gdzie jesteś?
Mam, mam łuk i ile? Pięć strzał. No to nieźle.
Łowitaj. Daj mi łuk, daj mi łuk, daj, daj, daj.
Ja będę, bo ja będę ich ściągał.
A ty nie umiesz strzelać.
Ty tutaj, ty rób wszystko, ja będę <laughs> ściągał ich.
Ale wiesz, że ty masz pelerynkę.
Co?
Ty masz pelerynę. Steve'a.
Jak?
Zobacz se.
Nie mam peleryny.
I, ale ja widzę, jakbyś miał pelerynę. No bo masz pelerynę u mnie.
Nie mam peleryny. Ty masz pelerynę.
No, a widzisz moją?
No.
Lol, znowu się zbagowała. Te, te pelerynki się bagują, nie wiem czemu. Ale ja...
O, zostawiłeś mi spodnie, dzięki.
Ja widzę prawie u każdego. Co? Spodnie? Ale zresztą ja mam. Ej, masz tego? Klatę?
Mam tylko dla siebie. Chcesz refila?
Ale masz dru... Masz drugą?
Nie, chcesz refila?
Nie wiem. Czekaj na drzewo. Nie wiem po co.
No tnij coś, bo ja tutaj nic nie mam do cięcia.
Dobra. Ja idę na twoją wyspę.
Bardziej delikatne. Bo zaczyna się proces odbijania.
Hehe. U mnie na odcinku zobaczysz, co ci zrobiłem.
Co mi zrobiłeś? Pewnie jakiegoś e, tego. O ty draniu. O ty draniu. Co ty mi tam robisz? No nie strzelaj we mnie.
<laughs> Się zesrał. Jezu, z tobą grać to ciekawiej. Boże. Ja nie wiem, po co ja to kopię. Ilu nas jest?
Co kopię?
A trzech nas jest.
A?
Trzech nas jest! Trzech nas jest!
No. Mamy szansę na wygraną. Ale tylko jeden, z- ale tylko jeden z nas.
Ta.
Kto nim będzie? Pewnie, pewnie ten gościu.
Kupa trzydzieści pięć. No wow. Chociaż jak się postaramy, to... Idę do ciebie. Na kawę. Zaprosisz mnie na kawę?
<laughs> Nie. Taki teraz ten.
<laughs> Idziemy na shifcie. Jezu, co ty ten namiot kopiesz?
Bo lubię namioty kopać.
O, ogrodnik się znalazł. Robimy pole.
To moja pasja.
Łojemy pole. Będzie powtórka z rozrywki zaraz.
Czemu?
Bo znowu zginiemy. Gdzie masz craftinga? Gdzie masz craftinga?
Nie ma tu.
O, naprawdę, że nie ma. Ja mam.
Podważasz, podważasz moją yy, odpowiedź?
Mam czarną wełnę dla ciebie.
Ja też. Ja też mam.
Raz, dwa.
Skąd masz crafting?
Sobie zrobiłem, no.
Aha.
<laughs> A to jest moja lawa, którą będę trzymał. A o tu? A to będę trzymał. A to nie wiem, gdzie ja mogę zatrzymać?
Ci wiesz co ci powiem?
Co?
Że...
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 Że... Że, że, że... Że też ci zrobiłem crafting. O.
Jezu, jaka ciota. Czekaj, zaznaczam cię jako sojusz.
No dobra, dobra.
Ogarnij. Nie, nie mogę. No.
Dlaczego nie ma?
Jezus!
No!
Sorry, sorry.
Co ty robisz?
Jezu, chciałem tak inaczej. A ja mam diaksową siekierę i cię zabiję.
Nie.
Moje deski, haha.
Oje, no dawaj mi, ej!
Biedne Obito. Ło, deszcz.
Gdzie jest ten?
Glasstone, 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 Glasstone.
Dobra, idę ich ściągać.
I, ścio i ściągnij go, no ściągnij.
Gdzie on jest?
Ściągnij mu gacie.
Aha! Gdzie jest?
<laughs> Aha, lubisz. Łe.
On jest pewnie na środku, co nie?
Ping, bim, pak, ping.
Jest, widzę go! U góry jest.
Gdzie?
Ściągam go.
Na spawnie?
Nie tam na środku.
Co za...
Fuck.
Co za downek.
A, prawie. Fucking.
Prawie, a prawie, czterdzieści kratek od niego. A, prawie.
Ej, patrz, widzisz go? Tam o. Ej.
Tak, widzę go, tam o, tam o.
Będzie nas ściągał zaraz.
O, prawie. <laughs>
Jedna strzała mi została.
O, fuck!
Ściągnął mnie. Fuck. A ja rozwaliłem namiot.
<laughs> Jaka dziura. Jezu. Ja muszę tu się zabunkrować, bo tu nie ma jak się bronić. Ten oczywiście w mój bunkr wszedł. Jakby inaczej.
No.
Gdzie ty jesteś?
Miałem jedną strzałę, muszę ją dobrze wykorzystać.
Ej, wiesz, że nie wykorzystasz.
Wiem.
Gdzie on jest?
Ło! No tam, u góry, nie widzisz? Już się zabunkrował.
A, tam się zabunkrował. Bunkier. To ja, ja go, ja go zajdę, musisz, musisz mnie chronić.
A! Zdążyłem już.
Nikt nie zrobi lepiej tego.
A! Trafił mnie.
Uwaga, bo mnie trafi.
Fucking rąbany.
U, fuck, trafi mnie! Ej, zginąłem.
Zginąłeś?
Tak.
Pomszczę cię.
Proszę państwa. Zobaczymy teraz, czy się uda. Obito. Dzięki za obejrzenie za tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się tak podobał. Że chcecie jeszcze więcej odcinków z Obito, że Obito to, to jest taki...
Czekajcie. Jeszcze, jeszcze będzie wynik końcowy.
Siema, panie kaktus. Yy, że Obito to jest taki parkier, także dzięki za obejrzenie tego odcinka.
Ło! Fucking, fucking.
Mam nadzieję, że odcinek się podobał.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka i cześć!